Agata Kulesza o swoim mężu. Cześć, to jest Flesz Celebrycki, Justyna Kozłowska. Zaczynamy. Agata Kulesza bardzo rzadko pokazuje się z mężem. Marcin Figurski znacznie lepiej niż na imprezowych ściankach czuje się na przykład na łódce na Wiśle, a zdjęcia z jego podróży możemy podziwiać na portalach przygodowych. Agata też bardzo rzadko mówi o swoim mężu, ale ostatnio w magazynie Pani zrobiła wyjątek. Mam mądrego męża, który bardzo dba o to, żeby mi się w głowie nie poprzewracało. Traktuje mnie absolutnie normalnie, nie jestem pod jakimś kloszem. Chociaż ostatnio był moment, wstawałam o piątej rano tak zmęczona, że mój mąż, który robił mi kawę, poważnie zaniepokojony mówił, może wezwę karetkę na plan. Ale jednak wstać o piątej rano, żeby wypić z kimś kawę, to jest coś. Rzeczywiście, to jest coś, a małżeństwo Agaty wygląda na super szczęśliwe i mamy nadzieję, że takie pozostanie. Więcej sprawdzonych informacji o gwiazdach czeka na Was na Plejadzie. Do zobaczenia.